Zobaczcie sami, co tutaj się przed chwilą wydarzyło. Masakra. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o fotografii przyrodniczej. A dzisiaj specjalny gość Nikon D pięć tysięcy sześćset z Sigmą sto pięćdziesiąt sześćset Contemporary. Lecimy. Dzisiaj bardzo spontaniczny wypad niedzielny do parku. Mam parę godzin, więc postanowiłem wziąć na spacer ten bardzo amatorski zestaw i spróbuję coś nim dzisiaj ustrzelić oraz wstawię pod zdjęciami, jakie ustawienia tutaj użyłem do zrobienia tych zdjęć. Nie chcę pchać się tam w kipiel, jest tam parę byków i chyba za dwa haremy. Wszystko tam się kręci w lesie. Tak więc czekam tutaj, aż coś wyleci na to słonko i tu będę focił. Tak więc czekajcie na efekty.
Zobaczcie sami, co tutaj się przed chwilą wydarzyło. Masakra. Jednak można coś ciekawego zwozić nawet takim zestawem. Wszystko pod kontrolą. D pięć tysięcy sześćset spisał się na medal. Zobaczcie sami te pomarańcze. Mega, mega, mega poranek. Dawno nie miałem tak ładnego wschodu słońca. Byki współpracują w miarę. Preferują ryczeć w krzakach, ale coś jednak wyszło na tą polankę. Zobaczcie sami, jest mega. Mamy dzisiaj pierwsze chłodniejsze poranki. Całe trzy stopnie. Jest szron i byki pięknie tutaj ryczą. Póki co walczę z aparatem, ponieważ są inne troszeczkę ustawienia. Brakuje mi troszeczkę guzików, ale mam nadzieję, że to w miarę szybko ogarnę. Znajomość parku sprawiła to, że nikt mi dzisiaj nie przeszkadzał. W tym miejscu, gdzie jestem, nie ma ludzi. Nawet ludzi z psami, rowerzystów i takich, takich. Tak więc bym pofocił i teraz pora na kawkę. I opowiem Wam troszeczkę o tym aparacie, o ustawieniach do fotografii przyrodniczej właśnie Nikona D pięć tysięcy sześćset. Mamy tutaj Nikona serii D pięć tysięcy sześćset. Jest to lub był dosyć popularny aparat cyfrowy z tej serii, który oferuje wiele zalet, zwłaszcza dla początkujących i zaawansowanych fotografów. Mamy tutaj świetną matrycę A P S C, czyli tak zwanego kropa o rozdzielczości dwudziestu czterech megapikseli, co pozwala nam na uzyskanie szczegółowych i wyraźnych zdjęć. Duży ekran dotykowy trzy i pół cala jest świetnym ułatwieniem do fotografii ptaków, gdy fotografujemy z brzucha. Jak widzicie na moich wcześniejszych filmach, dosyć popularny sposób fotografii, a dzięki temu aparatowi łatwiej nam to po prostu wychodzi. Menu tego aparatu jest bardzo łatwe i proste w obsłudze. Działa tutaj w szczególności na intuicję, więc dla początkujących fotografów jest to mega udogodnieniem, ułatwieniem oraz wbudowane ma wiele trybów i funkcji automatycznych, które pomagają uzyskać dobre zdjęcia. Aparat ten jest bardzo kompatybilny z szerokim zakresem różnych obiektywów, które można używać z aparatem D pięć tysięcy sześćset, co pozwala dostosować go do różnych rodzajów fotografii. Jak w tym wypadku widzicie na moim zdjęciu, Była tutaj podpięta Sigma pięćset milimetrów f cztery i taki właśnie efekt końcowy tego zdjęcia. Jak widzicie, piękna czapla, pięknie doświetlone zdjęcie, detale oraz zamrożona tutaj mucha na tym zdjęciu. Także więc jest potencjał w tym aparacie, tylko jak mówię, szkło tutaj jest najważniejszym aspektem i robi robotę. A tutaj przed Wami ujęcie z mojego aparatu, taki shortcut, jak mam właśnie wszystko ustawione, czyli fotografuję w rawach. Lecimy potem do funkcji Daylight, która jest wyłączona. Potem mamy tutaj balans bieli. Ja ustawiłem na balans bieli na światło słoneczne, ponieważ był to dosyć bardzo słoneczny dzień, ale jeśli są chmury, zawsze fotografuję przy ustawieniach balansu bieli na cień. Cień bądź pochmurno, zależy jakie mamy warunki pogodowe, jak bardzo jest ciemno. I S O. I S O w tym momencie, jak widzicie na tym zdjęciu, fotografowałem to na manualnym I S O, ponieważ chciałem uzyskać te piękne pomarańczowe kolory, dlatego I S O było na manualu, ale jeśli fotografuję ptaki bądź większą, szybszą akcję, używam auto I S O. Funkcja Picture Control, czyli nasycenie, jakość barw w aparacie, dałem tutaj na naturalne oraz czasami korzystam ze standardowych ustawień aparatu, ale w moim przypadku kolory naturalne w, w, w aparatach Nikona najbardziej zdają u mnie egzamin. Potem mamy tryb ustawienia ostrości, czyli A F Continue, czyli obiektyw cały czas nam ostrzy obraz. Dużo akcji, gdy fotografujemy właśnie byki, ptaki, A F Continue jak najbardziej się tutaj sprawdza. Tryb pola A F, czyli ja zawsze używam single point i zawsze kieruję ten punkt na oko. Jeśli macie problemy z trafieniem właśnie single pointa, możecie użyć tutaj dziewięciu punktów autofokusa bądź dwudziestu jeden. To wszystko zależy, jaki macie obiektyw, jak wprawieni jesteście w fotografii przyrodniczej. A ja używam tutaj jednopolowego punktu A F. Mamy tutaj pomiar ekspozycji matrycowy. Ja używam matrycowego, ponieważ zapewnia naturalne rezultaty w większości sytuacji. Tutaj aparat dokonuje pomiaru szerokiego pola kadru oraz ustawia ekspozycję zgodną z rozkładem tonów, kolorem oraz kompozycją. W tym przypadku bardzo pomogło mi to uzyskać właśnie te pomarańczowe kolory, które widzicie. Kompensacja bieli oraz kompensacja ekspozycji. Tego nie używałem tego dnia, ale tutaj jeśli macie problemy, więcej czasu i lubicie się bawić w ustawieniach, jak najbardziej możecie to użyć. Podsumowując, Nikon D pięć tysięcy sześćset jest to aparat, który oferuje wiele funkcji i możliwości, a jednocześnie jest to stosunkowo przystępny cenowo, co czyni go jednym z bardziej atrakcyjnym wyborem dla wielu fotografów przyrody oraz ludzi, którzy zajmują się fotografią portretową, zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych fotografów.
Pomimo to Nikon D pięć tysięcy sześćset to dobry aparat cyfrowy, posiada pewne wady, powiedziałbym wręcz ograniczenia, które warto wziąć pod uwagę przed zakupem, takie jak jest to aparat, który nie jest wodoszczelny ani pyłoszczelny. Oznacza to, że nie jest on odpowiedni do fotografowania w trudnych warunkach pogodowych, takich jak deszcz czy piasek. Dlatego warto zaopatrzyć się w specjalne etui bądź ochraniacze na obiektyw i aparat. Jest to budżetowa wersja, dlatego cenowo też nie jest on za drogi i to jest głównym powodem tego, że tu zainwestowali właśnie w uszczelnienie tego aparatu. Mamy tutaj brak wbudowanego stabilizatora obrazu, ale to nie jest aż taki wielki problem, ponieważ teraz większość nowszych obiektywów posiada wbudowaną opcję V R, tak zwaną Vibration Reduction. No i przede wszystkim ograniczona kontrola dostępu do ustawień w porównaniu z bardziej zaawansowanymi aparatami jak D sześćset dziesięć lub D siedemset pięćdziesiąt. Ten Nikon posiada mniej przycisków funkcyjnych i pokręteł, co może utrudnić dostęp do niektórych ustawień, szczególnie gdy fotografujemy przyrodę i tutaj trzeba jednak te ustawienia zmieniać dosyć szybko i płynnie, nie odrywając wzroku od wizjera, a tutaj właśnie brakuje tych przycisków, żeby je zaprogramować pod siebie lub w miarę szybko ustawienia.
Tak więc, moi mili, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich materiałów o ustawieniach aparatu pod fotografię przyrodniczą. Tak więc to było na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. See ya!